Witajcie, kochani, to Meri.
Mario i 20 grudnia, czyli 20 odcinek naszych vlogmasów. No patrzcie, jak już niewiele zostało do końca.
Naszych vlog. <laughs>
Już tylko parę kopertek.
Same klamerki wiszą z numerkami.
To same klamerki, dokładnie.
<laughs> Będziemy może do nowego roku od nowa.
Dobra, bierzemy tą 20 sobie.
<laughs> Na cały styczeń.
Dobra.
Nie no, bez przesady, nie?
Bierzemy ją sobie.
Kopertka już jest.
Kopertka już jest, oczywiście. Troszeczkę sobie lekko obniżymy. Dobra.
To co? Zaczynamy jak zawsze od słodkości. Szukamy numerek 20. O, jest tu.
Gdzie nam się tutaj ten 20 pojawił? No. Ops.
A, konik.
Konik na biegunach.
Znowu konik.
<laughs>
To już kolejny konik.
No, to będzie cała stajnia.
Konika mamy. Hops.
To za chwilę cała stajnia powstanie.
I do pojemniczka. Dobra, mogę już oddalić moje.
Dokładnie. A moją 20 namierzyłem sobie w tych okolicach.
Boże, kochani.
No teraz się powoli coraz łatwiej to szuka, bo już większość okienek takich naruszonych to widać, które jeszcze nie są.
4 dni Wigilia. <laughs> No.
I wyciągnęliśmy sobie dzisiaj misiaczka. Takiego z choineczką.
No. No to już też był ten misiek.
Taki już też był.
Mhm. A to nic, ale czekoladki są bardzo pyszne.
Ale to nic, smaczny był.
Bardzo takie dużo czekolady.
No, zobaczymy co...
Teraz Balea.
Tak, co tu się nam kryje.
Kalendarzyk. Mamy numer 20. A tutaj, czekaj, teraz z której strony? Chyba tu. O.
Nie, tu masz otwieraczek.
A, no to już to mam.
O, co tam?
O. Chodź tu.
Co tam masz?
Ach, chodź tu.
<laughs>
No. Czekaj, zaraz zobaczymy. No. A maseczka do twarzy.
Jeździ. Aha, czyli takie mazidełko. No dobra.
Maseczka do twarzy.
Czyli mazidełko do twarzy masz.
Jaki ma kolorek?
To musisz wszystko tu wydusić, to zaraz będzie wszystko...
Biały. Pachnie pięknie, super. Piękne. Przyda się to wszystko. Teraz Mariusz.
Tak, tak, teraz moje tutaj ląduje.
A co ty będziesz miał?
No to czekaj, ale ty mi to tak zostawiłeś miejsca, no...
Myjkę będziesz miał do twarzy.
No dobra. Widzę, że 20 da się objąć tutaj ładnie.
Gdzie ona jest? A tu na dole.
A tutaj znalazłem na dole, jest w pobliżu, tak? Także udało się namierzyć. Dobra, no chodź tu. O, znowu duże.
Wow, 50.
O, i mamy body lotion. Fajnie, fajnie.
No, pięknie, pięknie.
To się zawsze przyda takie coś.
Tak.
Pojemność przyzwoita, 50.
<laughs> 50, raz, dwa, trzy. Chlub, nie ma. <laughs>
No, to taka podróżna.
No tak, podróżna.
Chce pan 50?
Okej.
Postaw pan.
No, jasne.
<laughs> I chlub.
Dobra, to teraz co? Dwudziestkę będziemy sobie drapać, tylko zaraz przybliżymy się troszkę.
Ej, jedziemy tak.
Dwudziesteczkę.
No już ja mogę, tak?
No możesz, możesz.
Bo tutaj już patrzę, ty mi tu nastawiłeś. I co my tu mamy, kochani?
Mhm. Co ty tam masz? O, jakąś czapkę.
O, czapka za ile?
25.
25.
To to już mogli dać prezent.
Ten. Kurczę, czemu nie ma prezentu? Zobaczcie, zostało malutko, zostały tylko 4 okienka. Ja wątpię, że tutaj będzie ten prezent.
No. Oby coś się udało. Dobra, teraz moja dwudziestka.
No, a może u ciebie?
A u mnie pod dwudziestką co żeśmy znaleźli?
No, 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 no.
Nie, łyżwę.
Aj, łyżwa. Droga?
No, bardzo droga.
O, a to tylko jedna, a na drugą nogę to co?
Na drugą nogę czy tu jakaś była?
<laughs>
Czekaj, zobaczmy.
A może było?
Czy tu była jakaś na drugą nogę? Nie, nie było. Pojedynczą dali.
Poczekaj, nie, naprawdę?
No naprawdę. Nie powtarzało się.
O nie, faktycznie. A u mnie się zerknę?
Może ty masz drugą od pary.
<laughs> Czekaj.
To chociaż coś by było.
Boże, jakbym teraz szukał łyżwy.
No, może i nie.
Ja nie mam chyba w ogóle.
No dobra. Zobaczymy.
Ja w ogóle nie mam łyżwy.
Zobaczymy. Aha. No to świetnie.
Także to tu masz tylko jedną? Dobra, jedziemy dalej.
Dobra, zobaczymy, co się kryje tutaj. A na dzisiaj mamy o, elektryka i dużo szczęścia.
Uuu. Uuu. I to jest to moja ulubiona.
Czy nam to przyniesie dużo szczęścia? No, okaże się.
Mogę tą? Bo ja lubię tą.
No dobrze, niech będzie.
Bo ty wolisz chyba nawet wiem, że tą, nie?
No, może tak być.
Tu też szukamy liczb i koniczynkę.
O, i widzę, że... No i masz ją nawet z numerkiem 1. Czekaj, tutaj ładnie sobie to usadowimy.
O, numer 1. No ale czasami 1 to wiesz.
Ja wiem, ale...
Różnie. Aha, i tą kwotę tutaj po prostu wszystko się sumują, jakbym znalazła koniczynne.
Mhm.
Dobra, no to co, jedziemy.
No, koniczynka byłaby tu bardzo pożądana.
Co mamy? 34. Mamy jedyneczkę. 35. A jak ja bym sobie tym robiła?
To coś zniszczysz?
12. Tego szukamy. Nie, wiecie co, lepiej jak tak się tym... Bo tu już widzę kwota <laughs> jakaś.
Aha.
14 tego nie mamy. 19 również nie mamy. 21 też nie.
No, cyferki na odwrót.
<laughs> 7. 23.
Ale daleko dali. 35.
O!
Jest!
No, będzie trafienie.
Jedynka wygrana. Ja. Moja kochana zdrapunia. Najlepsza zdrapeczka.
O, coś więcej.
Jest! Druga, 10 zł. I jeszcze podłożę to koniczynkę. 18. 34.
O, jeszcze coś lepiej.
Ja, 33. To 3 wygrane, czyli 15. Może być 15? Może być.
Może być.
Ja, ale świetna zdrapeczka, kochani, z numerkiem 1.
To tu nie.
Moja... A to nie to. <laughs>
Niżej.
34 i 35.
35 mamy piątkę.
No to mamy, zobaczcie, piątalek, teraz mamy jedyneczką, piątalek, bardzo ładnie i piątalek.
Pod jedynką piątalek. I pod 34 piątalek.
15 zł, ale fajowsko. Ale się cieszę, teraz Tobie życzę tego, tej wygranej.
No to się miła zdrapeczka trafiła. MM.
MM.
No to tak jak my. MM.
O, MM, ale naprawdę.
Pasuje. A no widzisz, to są nasze kontrolne.
Ha, super, jest 15 zł. Czyli jesteśmy już na plus.
No świetnie. A teraz moja zdrapeczka z numerem 22. Elektryzujący cash. I zobaczymy.
Aha.
Zaczniemy sobie, czy w końcu po tych długich bojach znajdzie się żarówka? Nie, no po co mi żarówka?
Są dwie. <laughs> Dwie kulki, dwie żarówki.
<laughs> Tak, dwie żarówki się znalazły, no. Dobra, a co my tu mamy?
Jejku, ja bym też chciała, żebyś wygrał.
Mamy 40,
By było świetnie.
16, 41 oraz dwójeczkę.
No to trzymam kciuki mocno.
I co tutaj znajdę? 32, 29. Czy coś tu uda mi się znaleźć?
No to oboko, oboki. Oboki sioło.
24, no niestety. Tu się nie chce pokazać, ale 30 to też nie pasuje.
A ją ciężko się drapie?
Nie, no tak dosyć przyzwoicie.
A, myślałam, bo tak to mocno przyciskasz.
A mamy jeszcze 14, to tu się odwróciło.
14, odwrotnie.
Mamy trójeczkę, to obok.
Trójeczkę. Ja. O, 40? Nie.
42, no to też obok. Tu nie bardzo chcą coś dać.
No i...
Szóstka i ostatnia szansa, 33.
Ech, nie dała.
No niestety elektryk się tutaj nie popisał.
Dlatego ja tej zdrapki tak za nią nie jestem. <laughs> Nie przepadam za tą zdrapką.
Gdzie to tu są te... Gdzie oni te kontrolne pochowali? A, tutaj na dole.
Aha, no jest D.
Dobra.
D i coś tam. G, aha.
DG.
Tak.
No dobrze, no tutaj wiele się nie udało, ale na plusie jakimś tam jesteśmy, tak? No co prawda pomijając szczęśliwe, czy też odliczanie
Zdrapeczka dała, zobaczcie, tylko się nie liczę, to pomyliłam. 5, 5, 5, 15 zł. I oczywiście piękną maseczkę do twarzy.
i lotion do ciała.
Widzicie? Fajnie. I zdrapeczka, ale draping nawet 10 i 15 jest. Także super, jest 5 na plusie, to my się bardzo cieszymy.
Dokładnie.
Także tym miłym akcentem kończymy na dzisiaj.
I zapraszamy na kolejny dzień.
Zapraszamy jutro. Tak jest. Trzymajcie się, kochani, ciepło i zdrowo. Do zobaczenia juterko.
Pa, pa, pa.
Pa! Pozdrawiamy!